Dzień dobry, kochani. Dzisiaj też macie listę przed sobą, ale troszeczkę inną. No cóż, tak popatrzycie i co widzicie na pierwszy rzut oka? Niebo i po prawej stronie piekło. Oczywiście w wierzeniu katolickim, religijnym, ja osobiście od razu wam powiem, że ja w to nie wierzę. Piekło to jest tutaj na ziemi. Natomiast religia chciałaby to koniecznie przedstawić, ponieważ ludzie się będą ogromnie tego bać. No i zobaczcie, co jest pierwsze na mojej liście. Strach i ciemność. To jest właśnie piekło. Jeżeli to jest twoja rzeczywistość, i nie zapomnijmy, nie wiem, czy dobrze widzicie, na dole jest szatan. Albo diabeł, jak to niektórzy mówią. To nie jest moja rzeczywistość. To jest niektórych, szczególnie tych najbardziej zagorzałych religijnych katolików, ekstremistów, to jest tak naprawdę rzeczywistość, w której oni żyją. Ja, ponieważ wierzę w Boga i wszystko to, co piękne i dobre, odrzucam tę prawą stronę i koncentruję się w moim życiu tylko na stronie lewej. A więc to, co jest niebo, to, co reprezentuje niebo. I na samym dole jest anioł. Jako przeciwność tego, w co inni wierzą. W co wierzysz, jest takie powiedzenie, w co wierzysz, temu pozostajesz wierny. Co włożysz w swój świat, co dla ciebie jest realistyczne, to to będzie. Wszystko zaczyna się od jednej myśli. Pamiętacie z mojej książki, prawda? I tak dokładnie jest. Jeżeli to jest twoja rzeczywistość, to w tym będziesz tkwić. Ja od razu mówię, to jest moja lista. Więc przejdźmy króciusieńko. Ci, co wierzą w to piekło, zacznijmy od nich, naprawdę boją się wszystkiego. Jeżeli się boisz, jeżeli żyjesz w ciemności, w ciemnych myślach, w strachu, w niepokoju, w wiecznej bojaźni, to to jest naprawdę to, co jest szatańskie. To nie ma nic wspólnego z Bogiem, bo Pan Bóg tego nie reprezentuje. Więc to nie tylko jeżeli piszą w gazetach, w książkach i pokazują w filmach szatana czy diabła, to to jest szatańskie. I żebyś był najlepszym katolikiem, jeżeli żyjesz w strachu i w niepokoju, to ty słuchasz szatana, a nie Pana Boga.
I to chcę powiedzieć bardzo wyraźnie, bo myślę, że katolicy tutaj do końca tego nie rozumieją. A nie wiem, czy nawet sami księża do końca to rozumieją, bo jeżeli sieją jakikolwiek niepokój albo negatywny świat, pesymistyczny, i takich nauki idą w tą stronę i kazania, to nie reprezentują Pana Boga. I to mówię głośno i wyraźnie, bo już za dużo o tym słyszę. Pan Bóg jest miłosierny. Pan Bóg nas kocha. Pan Bóg wszystko przebacza. To nie znaczy, że trzeba robić źle. To nie znaczy, że trzeba robić coś niezgodnie z prawem, czy to ziemskim, czy boskim. Niemniej jednak my szerzymy wokół siebie strach, niepokój, ciemność, zawiść. Wpadamy w depresję, a to jest ciemność. Depresja to jest, kochani, w psychologii to jest złość, zawiść, która idzie do środka nas. I nie możemy tego pokazać na zewnątrz. Nie umiemy wypowiedzieć się nawet i popadamy w depresję. Okay? Negatywny, pesymistyczny świat to jest ciemny świat, to jest ponury. Okay? Natomiast po lewej stronie my widzimy Pana Boga i anioły. Więc sobie wybierzcie, po której stronie, opowiedzcie się, po której stronie jesteście. Nie można służyć jednocześnie dwóm panom. Albo się jest za Panem Bogiem, albo jest się za siłą szatańsko-piekielną, więc tu trzeba się opowiedzieć. Niebo, kochani, jest reprezentowane przez miłość. Miłość dla świata, miłość dla drugiego człowieka, miłość dla brata, miłość dla sąsiada, miłość dla samego siebie. To jest światło. Gdzie nie pójdziesz, szerzysz dobro, mówisz dobro, nie klniesz, nie przeklinasz, nie wyzywasz, nie zazdrościsz nikomu. To jest światło i potrzebujemy tego światła coraz więcej, kochani, bo ta ciemność za bardzo otacza ten świat. To tak jak nieść lampę. Ile osób z was zechce być takimi, którzy zechcą w tych ciemnościach, w tych ciemnych czasach nieść światło? Jeżeli zechcesz, to musisz wierzyć mocno w Pana Boga.
Nie mówię o religii, to nie ma nic wspólnego z żadną religią. Wierzyć w Pana Boga. Jeżeli nawet nie wierzysz w Boga, w tę siłę wyższą, że nie tylko zakopią cię i całe twoje życie tam się kończy, tylko jako dusza w świecie spirytualistycznym żyjesz dalej. Pokój i zgoda. No nie możesz wierzyć w Pana Boga i jednocześnie siać niepokój. Nie możesz wierzyć w cudownego Pana Boga i Jego moc i ze wszystkimi żyć w niezgodzie. Jest to w sprzeczności ze sobą. Nie możesz być zawistny. Nie możesz być negatywny. Musisz pokazać radość, optymizm. Dlaczego? Dlatego, że wierzysz w siłę o wiele większą niż to, co widzisz dookoła siebie. My jesteśmy tutaj bardzo krótko. My przyszliśmy na ten świat z niczym, my odejdziemy z niczym. Tylko z naszymi doświadczeniami. Szczególnie miłość, która jest absolutnie wszędzie, to zabierzemy ze sobą. Jedyne, co zabierzemy, to jest miłość. Wszystko inne zostanie, bo miłość nigdy się nie kończy. To jest język między wszystkimi życiami, galaktykami, jakie gdziekolwiek, kiedykolwiek istniały i będą istnieć. Jest nieskończona. I jedyna coś warta w tym i każdym innym życiu, kochani. Także kiedykolwiek posługujecie się językiem, niech to będzie język miłości. Siejcie światło, nie niepokój. Wierzcie w Pana Boga i nie będziecie musieć myśleć o wojnie czy być w depresji. Okażcie optymizm, radość, a nie pesymizm i szatańskie myśli. Naprawdę zapomnijcie o tej rzeczywistości. Zapomnijcie o niej, ponieważ nic wam dobrego nie przyniesie. I stanie się prawdziwym piekłem tu na ziemi. Wy nie musicie myśleć o piekle potem. Ci, którzy żyją w tym świecie, oni już są w piekle. Tu śmierci żadnej nie trzeba czekać. Więc ja proponuję przenieść się z tej rzeczywistości do tej. Naprawdę przyniesie wam o wiele, wiele bardziej spokoju, zadowolenia i szczęścia. Kochani, przesyłam buziaczki, uściski i do kolejnego razu.